Depresja. Z każdym dniem przygniata coraz mocniej. Śmierć kogoś bliskiego, życiowe niepowodzenia, choroby, rozstanie. Choć ważne, ale nie wystarczy tu pocieszenie. Potrzebne jest pojednanie ze sobą. Sam siebie nazywa przez życie przegrany. O ludzki losie niezbadany. Czarnym kirem odziana, siedzi sobie bez ruchu dzień i noc do rana, bezwładna i zrezygnowana, jak paraliż ołowiany. O ludzki duchu zamurowany. Nic jej się nie chce, bo po co, jeśli coś potrafi, to pisać czarne scenariusze smutku, winy, przygnębienia i zmęczenia życiem. Wypaliło się, co płonęło, emocje w strzępy porwane. O wnętrze ludzkie niezbadane. Szkoda życia, szkoda czasu, studnia głębinowa. Nawet jeśli nadziei nie widać, można zacząć wszystko od nowa, kiedy uwierzysz w jedno zdanie wcielonego słowa.